Witam Państwa, Kamila Szuba-Salwiak. Startujemy z magazynem usteckim. Szkoła podstawowa nr 3 w Ustce ma swój sztandar. Uroczystość jego nadania zbiegła się z obchodami Święta Edukacji Narodowej.
Dokładnie 14 października w szkole podstawowej nr 3 w Ustce odbyła się uroczystość nadania sztandaru. Wzięli w niej udział samorządowcy, rodzice, uczniowie i pracownicy szkoły.
To ważny dzień, który na zawsze zapisze się na kartach historii Szkoły Podstawowej nr 3. To właśnie dzisiaj odbywa się uroczystość nadania sztandaru, który jest symbolem wspólnoty, jaką tworzy społeczność szkolna oraz wartości i wiedzy przekazywanych w waszej szkole młodym mieszkańcom naszego miasta.
Gratulacje i najlepsze życzenia dla całej społeczności szkolnej przekazał także poseł Piotr Miller oraz Jan Olech, przewodniczący Rady Powiatu Słupskiego. Uroczystość uświetniły występy Usteckiej Orkiestry Dętej i uczniów szkoły. Nadanie sztandaru to wyjątkowy dzień dla każdej szkoły i instytucji. To jej najważniejszy symbol.
To znak tożsamości, wspólnoty i trwania. Wymaga od wszystkich zachowania powagi i szacunku, bo jest symbolem Polski, narodu, ziemi, symbolem małej ojczyzny, jaką jest szkoła i jej najbliższe otoczenie.
Historia Usteckiej Trójki rozpoczęła się w 2017 roku. Wówczas to w czerwcu radni podjęli uchwałę o przekształceniu gimnazjum w ośmioletnią szkołę podstawową. Nowo powstałej szkole nadano imię generała Mariusza Zaruskiego.
Rusza tegoroczna odsłona programu Zielona Ustka. Na projekty ekologiczne samorząd przeznacza 200 tysięcy złotych. W ich ramach odbędą się m.in. szkolenia i warsztaty.
Zielona Ustka to program dla osób, które widzą potrzebę stworzenia w Ustce nowych zielonych miejsc, także na powierzchniach utwardzonych, naprawy istniejących skwerów czy zazielenienia pionowych ścian. Można zgłaszać pomysły z zakresu m.in. tworzenia lub odnawiania rabat, skwerów, łąk kwietnych, parków, budowy zielonych przystanków, ścian zieleni czy wzmocnienia odporności zieleni wysokiej do zmian klimatu na terenie miasta. Możliwe jest także wsparcie działań edukacyjno-informacyjnych związanych z problematyką miejskiej zieleni.
Czekamy na Państwa propozycje. Zapraszamy także i do składania projektów, które będą projektami miękkimi, dotyczącymi na przykład elementów edukacyjnych, szkoleniowych z zakresu ochrony środowiska. One także mogą być finansowane w ramach tego programu.
Projekty będą oceniane przez zespół ekspertów wzorem roku 2019.
Nabór projektów papierowo i elektronicznie trwa do 30 listopada. Jeszcze w październiku zaplanowano warsztaty dla osób zainteresowanych. W pierwszym dniu zaplanowano zajęcia teoretyczne, w drugim zajęcia w terenie. Zajęcia teoretyczne odbędą się w siedzibie Urzędu Miasta Ustka w sali 101. W przypadku zaostrzenia wymagań epidemiologicznych spotkanie odbędzie się na platformie internetowej. Zgłoszenia chętnych do udziału w warsztatach przyjmowane są do 21 października na adres amellerkubica@um.ustka.pl lub pod numerami telefonów 59 81 54 315 lub 59 81 54 310.
Tłumy miłośników zimnych kąpieli bawiły się na plaży wschodniej w Ustce. 17 października oficjalnie rozpoczął się sezon morsowy 2021-2022.
Do Ustki przyjechały kluby morsów, m.in. z Darłowa, Słupska, Szczecinka, Koszalina, Korzybia, a nawet z Siedlec. Nie zabrakło oczywiście gospodarzy, czyli morsów z Ustki. Przewodził im osobiście burmistrz Jacek Maniszewski, który sam chętnie zażywa zimnych kąpieli w Bałtyku.
Zaczynamy dzisiaj ten sezon. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze każdą niedzielę, bo my każdą niedzielę, mam nadzieję, o 12 będziemy się spotkali, jak to tradycja już tutaj nasza wygląda. Także jeszcze raz mówię, witam Was wszystkich serdecznie, cieszę się, że przyjechaliście w takiej grupie i za chwilę wchodzimy do wody.
Wspólnie do wody, która miała zaledwie kilka stopni Celsjusza, weszły doświadczone, jak i świeżo upieczone morsy. Byli młodsi i starsi, wszystkim jednak dopisywały humory i panowała ogólna radość.
Zapraszamy każdego, kto by chciał z nami morsować. Spotykamy się w każdą niedzielę o godzinie 12 tu na plaży wschodniej przy pierwszym molo. Jak ktoś chce, zapraszamy serdecznie.
To nic zobowiązującego. Pamiętajcie, robimy to dla zdrowia, dla naszych kości. To jest nasza krioterapia.
Ustka jest jednym z ulubionych miejsc do morsowania na polskim wybrzeżu. Zimne kąpiele od lat zdobywają rzesze nowych zwolenników. Doskonale jest to widoczne właśnie w Ustce. Przez cały sezon zimowy grupy morsów korzystają z zimnych wód Bałtyku.
Ustka podsumowała sezon letni. Tegoroczne wakacje, mimo że w pandemii, należały do wyjątkowo udanych. Polacy chętnie wypoczywali nad morzem. Wielu z nich wybrało właśnie Ustkę.
Ustczanie i przedstawiciele usteckich instytucji spotkali się, aby wspólnie podyskutować o tegorocznym sezonie letnim. Swoje prezentacje dotyczące działań w wakacje pokazali przedstawiciele Urzędu Miasta, Ośrodka Sportu i Rozwoju, Domu Kultury oraz Biblioteki Miejskiej.
Wydaje mi się, że sezon należy podsumować na plus. To był dobry sezon. Turyści licznie odwiedzili Ustkę. Nie mamy jeszcze co prawda szczegółowej statystyki, ale już bazując na odsłonach internetowych, na opiniach internetowych, Na opiniach portali branżowych widzimy, że ta frekwencja była bardzo duża.
Do liczby turystów, którzy odwiedzili Ustkę, przyczyniła się m.in. także sama pandemia. Wiele osób wybrało wypoczynek w kraju zamiast wyjazdów zagranicznych. Nie bez znaczenia był bon turystyczny, który chętnie wykorzystywały rodziny. Ponadto Ustka przygotowała dla turystów bogatą ofertę imprez i atrakcji, które umilały pobyt nad morzem.
21 października przypadała pierwsza rocznica śmierci Jacka Graczyka, wieloletniego burmistrza Ustki, społecznika i miłośnika sportu.
Jacek Graczyk zmarł nagle podczas sprawowania funkcji burmistrza. Była to jego trzecia kadencja. Ostatnie wybory wygrał z dużym poparciem mieszkańców. W samorządzie pracował również jako radny powiatu słupskiego. Podczas jego pierwszej kadencji rozpoczęto rewitalizację starej części Ustki, która konsekwentnie prowadzona jest do dzisiaj. Dzięki temu Ustka na stałe wpisała się już w turystyczną i historyczną mapę Pomorza i Polski. W swojej karierze zawodowej pracował także w biznesie. Był m.in. szefem usteckiej stoczni. Prywatnie mąż, ojciec dwojga dzieci i dziadek. Jacek Graczyk był wielkim miłośnikiem sportu, który sam aktywnie uprawiał. Od lat zawstydzał wszystkich swoimi wynikami w jeździe na rowerze. Jako burmistrz zabiegał o rozbudowę bazy sportowej w mieście. Mocno wspierał również działania seniorów i osoby promujące Ustkę na zewnątrz. To z jego inicjatywy powstała nagroda honorowego ambasadora Ustki, która od wielu lat jest wręczana osobom i instytucjom, które promują Ustkę na zewnątrz. Z inicjatywy burmistrza Graczyka powstał w Ustce węzeł transportowy, który nosi jego imię.
I tym wspomnieniem kończymy magazyn ustecki. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie za tydzień, a dziś już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.